Się natrali jak...
Mhm. A to strażacy już są, tak?
Ja wezwałam straż, moim zdaniem.
Mhm.
Yy, zadzwoniła.
Został wezwany.
Proszę pana!
Państwo zamówili straż pożarną, nie wiem po co.
Po to, żeby, bo tu już padało. Czterech dorosłych mężczyzn przez półtorej godziny wiadrami wybierało wodę, proszę pana.
To nic.
Dwie pompy przydomowe, które my mamy. A wy nie macie żadnej pompy. Przyjeżdżacie po ponad godzinie, po awanturach do... Jak zgłaszam, powiedziałam, że nie zostawię tego tak.
Mhm.
Będzie ileś hektolitrów wody wylanych. To oni co roku... Oni co roku przysyłają powiadomienie, że nie zgadza się ilość zużytej wody z odczytów w poszczególnych domkach z ilością zużytej wody na tym zbior- głównym wodomierzu. I że oni w związku z tym rozkładają solidarnie na wszystkich mieszkańców wodę, yy, zużytą wodę.
Mhm.
I my nie wyrażamy zgody, bo jak jeżeli my mamy na wejściu do domu, to dlaczego ja mam płacić za tą wodę, która się wylewa, bo one przesiąkają cały czas. To już ja nie mówię o takich awariach, wiecie. I będzie znowu draka, mówią, że pojemniki na śmieci powinny być w odległości nie dalszej niż osiemdziesiąt metrów od domu. Tu jest sto pięćdziesiąt. I cholera człowieka bierze, bo wsiadam do samochodu i wożę te śmieci samochodem koło przedszkola.
Mhm.
Teraz tam już nie można, więc ja nie wiem, gdzie te śmieci będą.
Mhm.